Hej, siemeczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie 19 kwietnia 2023 roku. I co, dzisiaj mamy szkielet kawsa za 1200. Dalej mamy zestaw skórkawsa za 1800, skórkaws za 1200, z dala od domu za 800, egzamin dojrzałości za 300. Dalej mamy aurę za 800, zawadiaka za 800, diamentowe oczko za 500, złota kłódka za 200, złoty łańcuch za 200, zestaw złoceni odkrywcy za 2500. Mi pokazuje tyle, bo mam cały zestaw, a normalnie kosztuje 1600. Dalej mamy strzelczyni do wynajęcia za 800, nawigator do wynajęcia za 800, burzyciel do wynajęcia za 500, łotrowska czerwień za 300 i zestaw mechaniczni najemnicy za 1000, jeśli mamy strzelczyni do wynajęcia. Dalej mamy szmacianka za 1500. Dalej mamy spożywcze siekiery za 800, czerwona jade za 800, orin za 1200, kilof nicości za 800, szyfrantka za 1200, dziki strzelec za 800, na krawędzi za 800, huragan za 200, dream feet za 500, junackie ruchy za 300. No i co? Mikasa i Levi nadal w sklepie, Ocalali z Raccoon City też nadal w sklepie, drużyna S.T.A.R.S to samo, Coachella też nadal w sklepie, The Kid Laroi to samo, podgłośnij muzykę nadal mam jedną zakładkę i narciarze i narciarki też nadal w sklepie. Także co widzowie, pamiętajcie, sub dzwonek, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.